Witajcie, kochani! To wielka radość gotować dla tak miłej widowni w studio w Kryształowym Zdroju. Dzisiaj upieczemy wielką pyszotę, nazywaną ogromną pieczenią podwójnie smażoną z boczkiem i szynką w sosiku własnym. <clears throat> Tak, jeśli widzowie w domach pytają, czy nie martwię się, że potrawy nie są zdrowe, to ja im odpowiem. Nie jestem lekarzem, co nie? Mięso się gotuje, a my zaczniemy robić deser. Ja mówię na to słodziutki, smaczny deser z masłem i brązo. O, no nie martwcie się, kochani. Jeśli wam się to zdarzy, wrzućcie plaster boczku. O! O! Nie, nie! Oszalał!
Przepraszamy za usterki techniczne.
Szybko, Cachinga! Przygotuj włócznie! Tutaj musi wkroczyć Rick Spartan, naukowiec przygody!
O, pięknie, wycieczka.